Proszę Państwa, bardzo serdecznie zapraszam <clears throat> pana profesora Andrzeja Sopoćko, a referat pochodne katastroficzne możliwości wykorzystania w górnictwie. Proszę bardzo.
Proszę Państwa, ja zacznę od tego, co mówili moi poprzednicy. Otóż będzie to poświęcone transferowi ryzyka, ale sam początek będzie w jakiś sposób nawiązywał do tego, co mówił rektor Nowak. Przede wszystkim dlatego, że no, to są rzeczy, które, jak to się mówi, nas kręcą. Na tym dyskutujemy na seminariach, ale co ważniejsze, za to atakują nas ci sami ludzie. A więc, proszę Państwa, w tej chwili jest sytuacja taka, że mamy kryzys, ale jest bardzo dużo pieniędzy. Jest dużo pieniędzy i duże bezrobocie. A to, czy mamy kryzys, pokazuje ten rysunek, który Państwo widzicie. To jest takie, można powiedzieć, proszę bardzo, określenie, profesjonalny wskaźnik kryzysu. Mianowicie to jest współczynnik zmienności, ale to jest taka zmienność, która jest jak gdyby oczekiwana przez inwestorów. Otóż, jak jest kryzys, czyli istnieje ta świadomość kryzysu, to ta zmienność jest bardzo wysoka, bo istnieje duża niepewność na rynku. A jak jest koniunktura czy recesja, to ta zmienność jest nieduża. A więc niestety mamy do czynienia z ustabilizowaniem się na niedobrym poziomie tego wzrostu gospodarczego na świecie. Tu oczywiście będą przykłady ze Stanów Zjednoczonych, ponieważ te przykłady zastosowań są także wzięte ze Stanów Zjednoczonych, zresztą wprowadzają wszystko, co ważne pierwsze. Akurat to przypadkowo mówimy o tej samej rzeczy, ale właśnie przybywa gotówki. No w Stanach jest tej gotówki tyle, że niektórzy mówią, że nigdy nikt nie sądził, że może jej być tak dużo. Samej gotówki jest tyle, to jest 5,5 biliona dolarów, to jest w samych Stanach Zjednoczonych. Gotówki, czy tego pieniądza, które właściwie nie powinno go być, bo powinien być inwestowany. W Polsce też nie jest dobra sytuacja, ale popatrzcie Państwo, ile przybywa depozytów. W samym przedsiębiorstw no, było 100 miliardów złotych depozytów. To jest też nienormalna sytuacja, jak na nasz kraj. 100 miliardów depozytów, fala bankructw, a gotówka rosła. No teraz trochę spadła, ale dalej utrzymuje się na bardzo wysokim poziomie.
Dlaczego tak się dzieje? Ta gotówka właściwie to jest taki pieniądz, który jest dla niezdecydowanych. No ktoś mówi, dobrze, no to są jacyś frajerzy. Nie, nie bardzo wiadomo, w co te pieniądze zainwestować. Jakoś mi się kojarzy tu taki dowcip, nie dowcip, tylko autentyczny zapis z kroniki policyjnej, jak tłumaczy się pewien sprawca wypadku, że przechodzień nie wiedział, czy uciec w lewą stronę, czy w prawą stronę, więc go przejechałem. Tutaj jest tak, że gospodarka rzeczywiście pada, bo nie bardzo wiadomo, w co zainwestować z tego względu, że stopy zwrotów, takie normalne aktywa, są bliskie zero. Inwestycja przy takim popycie, tak, czy inwestycje te materialne są zagrożone, no bo po prostu rozwinie się produkcja, czy wprowadzone zostaną nowe produkty zamiast starych, ale już nikt ich nie kupi. Co się dzieje wobec tego? Pieniądz się kręci w tak zwanym globalnym kasynie finansowym. Między innymi w instrumentach pochodnych. To jest taka gra o sumie zero, ale z punktu widzenia polityki pieniężnej pozornie o sumie zero, dlatego że ona wciąga pieniądze jako depozyty zabezpieczające. Czyli gra na opcjach futures, przede wszystkim na tych, na swapach mniej, powoduje to, że pieniądze rzędu mniej więcej do 10% wirtualnych kontraktów siedzą na kontach jako gotówka zabezpieczająca. Tego się inwestuje. To musi być taki bardzo płynny pieniądz. A proszę Państwa, w tej chwili naprawdę, no, gdybyśmy oczywiście mieli podobne możliwości zabezpieczenia, ale za miliard złotych wygenerować pochodnych, to w tym gronie możemy. Ale prawdę mówiąc, dałoby się to pewnie jakoś zabezpieczyć.
Ja myślę, że sam pan profesor by to zrobił.
No a jakby się profesor Nowak dołączył, no to...
Na mnie nie liczcie.
A więc ta gra jest grą, która ściąga pieniądze do kasyna. A co się dzieje wobec tego zresztą? Profesor Nowak mówił, ale teraz popatrz o tym, że te prawie 40, prawie 40% dochodów w Stanach Zjednoczonych to jest 1%. Popatrzmy dalej. Prawie połowa oszczędności to jest ten 1%. Dalej. Ponad 70% całego majątku należy do tego 1%.
Co to znaczy? No, to się mówi, że może powiedzieć, wielu z nas powie, że nie ma takich pieniędzy, co moja żona by nie wydała. Proszę Państwa, okazuje się, że w wielu przypadkach mamy żony, które wydają i jeszcze starcza, i jeszcze jest za dużo. Stopień zaspokojenia potrzeb na takim poziomie, jak mówił profesor Nowak, kiedy ma się 500 razy średnią, tak, razy jakieś tam te 6000 dolarów, to jest tak 300 tysięcy, tak? Nie, więcej, 3 miliony będzie. 3 miliony dolarów, no można powiedzieć, że to już zakładając to, że są ludzie, którzy pochodzą już z takich rodzin, że ten podstawowy majątek, czyli dwa domy, tak, jacht i 4 samochody, to oni już mają, no, że tak powiem, w posagu. Te pieniądze wobec tego nie tworzą popytu. Ale pytanie jest takie, jak są pieniądze i są potrzeby, tak, to jak możemy na tym zarobić? Ano połączyć to właśnie także wykorzystując instrumenty pochodne, proszę Państwa, jak są, to one będą. Nie da się ich zlikwidować, ale jest tak, jak nie da się zlikwidować, trzeba wykorzystać w zbożnych celach. Tu jest mowa o wykorzystaniu w celach ubezpieczeniowych. Mimo tego, że one są używane w grze, że to, proszę Państwa, około ponad 90%, tak dobrze, ponad 90% tych instrumentów pochodnych jest używanych do zabezpieczania przed ryzykiem. Jakim? Różnym. Kredytowym, walutowym, stopy procentowej, rynkowym, jeżeli chodzi o akcje. Urok jest taki, że jeżeli my zapłacimy składkę firmie ubezpieczeniowej, roczną składkę, to nie możemy powiedzieć po 4 miesiącach, że rezygnujemy, bo to jest kwestia umowy. Tu możemy w każdej chwili zamknąć pozycję, czyli wycofać się z tego interesu. No, ten rynek ma oprócz tego inne uroki. Między innymi, i to jest ważne tego, co tam będę pokazywał, mianowicie ubezpieczycielem tu może być każdy. Nie ma problemów. Pochodne ubezpieczeniowe są handlowane na giełdzie, przede wszystkim w Chicago, giełda specjalna taka Catex, to jest dla firm ubezpieczeniowych, w Chicago można kupować pochodne na huragany. Kto chce, proszę bardzo, mogę dać telefon do maklera, zajmie pozycję na odpowiednim instrumencie.
Pośrednik, pośrednik.
<laughs> No.
Czy to będzie bezkosztowo, to ustalimy, tak? No i oczywiście, proszę Państwa, tutaj jako aktuariusz na tym rynku, w tym obszarze występuje rynek. Tu nie ma tak, że powiedzmy, ja uważam, że tyle, ten uważa, że tyle, a jeszcze z innej firmy ubezpieczeniowej uważa, że tyle. To po prostu rynek to ustala. Niektórzy, znaczy właściwie można powiedzieć tak, niektórzy, co jednak więcej znaczą niż przeciętni, mówią, że jest to jednak bardziej obiektywna miara. I proszę Państwa, ja tu tylko daję przykład innego, wybranego rodzaju futures katastroficznych, zaczynając od tego, na co one są tworzone. Tak jak jest sam kontrakt budowany. Otóż mamy tutaj takie trzy podstawowe indeksy. To jest tak, wartość strat, które wywołały określone zdarzenie. Huragan, huragany bądź trzęsienie ziemi. To jest Property Claim Service, który, taka instytucja tam działa, która liczy, jakie są straty. Metoda tu jest taka, no, liczy się te straty, 100 milionów strat, to jest jeden punkt razy 200 dolarów i mamy kontrakt na indeks podobny jak się robi na kontrakt na indeks WIG20, powiedzmy. Taki sam, tylko w oparciu o fizyczne wartości. Siłę huraganu. No, mają tam stopnie. To jest Cargill Hurricane Index. A bierze się wartości fizyczne. No i trzeci, ten Guy Carpenter Katastrofę Index, który jest oparty w istocie na tym, ile firmy ubezpieczeniowe musiały zapłacić. Tam PCS jest na w ogóle straty, a to jest straty, które pokryły firmy ubezpieczeniowe. Ja tutaj to wybrałem te huragany, bo one są najpopularniejszymi takimi indeksami, oprócz pogodowymi pochodnymi. No, w Ameryce bardzo popularne i tam się mówi, że huragan to jest jak kobieta. No. Jak odejdzie, to człowiek zostaje bez samochodu, bez mieszkania, bez pieniędzy na koncie. Także tutaj duże jeśli chodzi o ubezpieczenie przed kobietami, to uczeni jeszcze pracują, ale tu Proszę Państwa, chodzą i to rynek musi być duży, bo nie jest jeden, tylko praktycznie jest kilkanaście różnych futures na straty huraganowe. To jest to śmieszne jest, proszę Państwa, jak był ten ostatni huragan w Stanach Zjednoczonych, tak, ten, jak on się nazywa, co Nowy Jork zaatakował, no to tam byli tacy, którzy tak trzymali z ręki, żeby on czasem nie zmalał. Jak huragan jest wtedy, kiedy tam jest powyżej sztormu, kiedy ma swoje imię. Jeżeli te imię traci, to ci, którzy obstawili, że będą dużo że będą duże straty, niestety będą musieli płacić. Hurricane Seasonal to jest głównie dla pewnych obszarów wybranych. To w oparciu o indeks PCS to się, jaki w okresie huraganów, tam nie są ściśle określone, jakie były straty. I Hurricane Seasonal Maximum, czyli obstawianie największego huraganu, jakie straty wyniósł. Handluje się przede wszystkim w Chicago. I teraz, czy to można zastosować? No myślę, że jak najbardziej. I powiedziałbym, że teraz pod nowym kierownictwem sądzę, że nawet jakby byli zainteresowani, to myślę, że to nowe kierownictwo giełdy papierów wartościowych chętnie by otworzyło taki rynek bez specjalnej kalkulacji, czy to się tam giełdzie opłaca. Jak to można zrobić? Proszę Państwa, no to tutaj wy jesteście specjalistami, ale może tutaj nie chodzi o specjalistów, ale tych, którzy, tak powiem, czują bluesa w tej dziedzinie tych szkód górniczych. Nie? No, co tu można w oparciu o co taki indeks stworzyć? Widzicie, no, wartość strat górniczych, no, na przykład na terenie województwa. Drugi to jest wartość odszkodowań. To są oczywiście rzeczy nie pokrywające się, albo to, co się mierzy sejsmicznie, obiektywny wskaźnik i epicentrum, to znaczy po prostu w stopniach Richtera tutaj trzeba byłoby dać odpowiednią wzrost wartości tego indeksu, no bo wiadomo, to jest wykładniczy. Proszę Państwa, to jest możliwe, ale co właśnie, co daje? W tej sytuacji wszyscy, co mają pieniądze, a te pieniądze co leżą, mogliby się pokusić o to, żeby zagrać i zarobić więcej niż te nędzne, nie wiem, w tej chwili to 2, 1,5%, to tylko ci wyżsi, więksi, czy znacznie poniżej inflacji to, co można otrzymać na kontach. Proszę Państwa, jeszcze raz wracam do początku. Świat rzeczywiście oszalał. Ale co my możemy w tej sytuacji zrobić? Otóż ja mam pomysł taki. My możemy na tym zarobić. I na tym, proszę Państwa, skończę.